No to cześć siemaneczko, witam. E, dzisiaj znowu filmik z żółtym maluchem. E, zapowiadałem tu i ówdzie, e, że pokażę Wam niebawem, e, jak wygląda obecnie instalacja elektryczna w tym samochodzie. Znaczy w sensie, e, co mam tutaj podokładane względem fabryki, e, jak to wszystko jest uporządkowane i tak dalej. Gdyż ostatnio robiłem małe porządki w bezpiecznikach, pododawałem parę bezpieczników i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pokazywałem to gdzieś tam na Facebooku i po prostu były pytania, pokaż jak to wygląda, czy bardziej prośby, pokaż jak to wygląda, co tam masz podokładane i jak to wszystko jest popodłączane. No więc dobra, żeby nie, zbędnie nie przedłużać, no z zewnątrz nie będziemy już tutaj się zagłębiać, po, przejdziemy po prostu, zaczniemy sobie niestandardowo od tyłu, gdyż z tyłu jest najmniej, więc pokażemy Wam na początek, znaczy pokażę Wam na początek pierwszą rzecz, którą zrobiłem. Jest to tutaj, o, proszę bardzo, to co ostatnio pokazywałem na filmiku. Myślę, że kto oglądał, ten wie. Przekaźnik e, wspomagający rozrusznik. Bardzo przydatna rzecz, nawet jeśli u nas wszystko działa, to naprawdę bardzo przydatna rzecz, zdecydowanie ułatwia rozruch i w ogóle. No i dzięki temu standardowo dodany jest tu oczywiście bezpieczniczek, proszę bardzo, dziesięć amper e, w takim fajnym, eleganckim e, gniazdku. Takie gniazdeczka kupuję w sklepie elektronicznym, kosztują chyba cztery osiemdziesiąt, są na takim kabelku. Po prostu ucina się, przycina się ten kabelek na dwie części, łączy się tam konektorkami i cała filozofia, nie? To mam schowane tutaj, gdyż jest to podłączone, jak już mówiłem, do rozrusznika. Plus jest pociągnięty też z rozrusznika, także generalnie tutaj jest najlepsze miejsce na to. No ale to jest tylko jeden mały dodatek. Za chwilę pokażę Wam całą gamę tych wszystkich bajerów. Tylko musimy przejść do wnętrza. No więc dobra. Um, teoretycznie nic zbytnio nie rzuca nam się w oczy. No ale tak, po pierwsze, wskaźnik napięcia. Prosta rzecz. Wskaźnik napięcia połączony z temperaturą oleju. Proszę bardzo, wskazania temperatury, wskazania napięcia. Taki tam bajer. No więc teraz tak, dobra. Co dalej mamy dołożone? Przede wszystkim dołożone mamy przekaźniki. Tego teraz nie zobaczycie, ale dołożony mam przekaźnik świateł drogowych i mijania. Są to dwa osobne przekaźniki. Były już dołożone, co prawda, w tym samochodzie, odkąd go kupiłem, ale poprawiłem tam nieco instalację tego i generalnie jest wszystko fajnie. I tutaj ważna informacja, jest to generalnie niezbędne, jeśli chcecie używać reflektorów z żarówkami H cztery, takie jak były stosowane seryjnie w Elegantach. Gdzie też w Elegantach seryjnie stosowano te przekaźniki. Eee, czy tam jest, był jeden przekaźnik? No mniejsza, w każdym bądź razie na pewno był przekaźnik do świateł e, fabrycznie. We wcześniejszych wersjach tego nie było. Nie wiem jak w Bisie, ale w S T i F L-u nie było tych przekaźników. I o ile stosowało się te oryginalne żarówki, to jeszcze takiego wielkiego problemu nie było. Tak przy zmianie żarówek na H cztery, no e, regularnie będzie się albo upalał ten włącznik, albo e, tutaj przełącznik długie, krótkie.
No i dobra, to jest pierwsza, znaczy już druga rzecz w sumie tutaj, że tak powiem, dołożona. Trzecią rzeczą jest ten tajemniczy szósty włącznik. Jak wiecie, fabrycznie w tym miejscu nigdy nic nie było. Zawsze była tutaj zaślepka, można było sobie oczywiście tam coś założyć. Zazwyczaj na przykład w Elegantach tutaj spotykało się diodę jakąś taką migającą do jakiegoś tam alarmu czy immobilizera i tym podobnych rzeczy. Ale generalnie nie było tu nic na zasadzie włącznika. No ja zastosowałem włącznik od światełka, gdyż ładnie pasuje, jak wiadomo, przełożony cały zestaw z Eleganta, to wszystko ładnie, spójnie wygląda. No i ten oto włącznik uruchamia nam takie fajne podświetlenie schowka. Wykonane oczywiście standardowo ze zwykłej lampki oświetlenia wnętrza w maluchu i kawałka e, takiego schowka. Po prostu wyciąłem ten spód, e, przerobiłem go troszeczkę, dopasowałem do góry. Jest to tak, że tak powiem, zamontowane tylko na zasadzie na wcisk. E, Jest to łatwo demontowalne. Mały bajer, ale powiem Wam, bardzo się przydaje przy wieczornej jeździe. Gdy na przykład jeździmy we dwoje i na przykład chciałbym zmienić płytę czy cokolwiek, to pasażer ma bez problemu dostęp do tego, aby zapalić sobie światełko, zobaczyć, jaką płytę wybrać i tak dalej, i tak dalej. No generalnie bardzo przydatny bajer, nie? No i dobra, konsola środkowa, tutaj taki standardowy zestaw współczesnego malucha, że tak powiem, czyli przede wszystkim gniazdko, zapalniczki. Takie fajne, tanie dosyć. Na Allegro do dostania po dwa pięćdziesiąt, to konkretne kupowałem gdzieś chyba na miejscu, ale niedawno kupowałem identyczne, kosztowały dwa pięćdziesiąt na Allegro. Fajne z gumową zaślepką, bardzo ładnie tutaj pasuje w ogóle, powiem Wam, że mimo tych wkrętów zewnętrznych wygląda mniej więcej jakby to wyjechało tak z fabryki. Więc mamy kolejną rzecz. Poza tym mamy oczywiście radyjko, no radio no musi być, no nie ukrywajmy, że jednak w maluchu fajnie sobie słuchać radyjka. No i w związku z tym radiem mamy jeszcze jedną rzecz dołożoną. Mianowicie mamy tutaj takie małe coś, aktywny subwoofer, który owszem ładnie gra, ale musi mieć swoje osobne zasilanie. Dlatego zaraz pokażę Wam, ile tych bezpieczników się nazbierało. Oprócz tego, taka ciekawostka, pod włącznikiem ogrzewania tylnej szyby mamy zupełnie inną rzecz, ale to już Wam pokażę. Załączamy sobie ten włącznik. Kontrolka się nie zapala, bo nie było to fabrycznie ogrzewanej szyby i tej kontrolki chyba zwyczajnie nie ma. Zapala nam się wsteczny. Dlaczego? Powód jest prosty. Miałem uszkodzony czujnik wstecznego, nie chciało mi się wyciągać skrzyni. Parę kabelków, chwila roboty i mam ręcznie włączane światło wstecznego. Powiem Wam, że po wymianie skrzyni e, nawet miałem ten czujnik ok. Zmieniłem sobie te przewody, żeby wszystko było tak jak należy. Po czym chyba po dwóch, trzech dniach jakoś tak czujnik ponownie się zepsuł, po prostu urwał się konektor przy skrzyni, one tam zwyczajnie, nie wiem, gniją czy coś. Urwał się konektor i musiałem wrócić do starego, sprawdzonego patentu. No i dobra, mm, to by było na zasadzie, znaczy zasadniczo tyle z wnętrza. I teraz pokażę Wam cały ten bajzel, który mam w bagażniku. A raczej porządek, bo zapanował tam ład i porządek.
E, tylko aby Wam to pokazać. O, jak widzicie, mój dawny kompan e, nareszcie zmienił swoje miejsce zamieszkania. Już nie muszę go wozić za siedzeniem. E, powyciągam tylko to szybko. I już Wam pokazuję, co tutaj się kryje, bo trzeba tu by wyciągnąć wykładzinę. Mm, hmm, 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 hmm. Mamy tu parę pierdół. Op, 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 op. I proszę bardzo, cała, cała pajęczyna. Mm, no dobra, może to wszystko nie wygląda najokazalej, bo tu schodzi taka czarna konserwacja, ale to nieważne. Tu mamy te wspomniane przekaźniki od świateł drogowych i mijania. To było do, już fabrycznie, znaczy fabrycznie, to już dołożył ktoś przede mną. Ja tylko poprawiłem instalację. Tutaj proszę bardzo, ładnie kabelek jest pociągnięty. I tu, proszę bardzo, z tyłu skrywa się gniazdko bezpiecznika z dziesięcioamperowym bezpiecznikiem, w zupełności do tego wystarczającym. E, kolejny bajer. No tu ostatnio urwał niestety mi się kloszyk, muszę zamówić nowy. Lampka oświetlenia bagażnika. Kolejny raz wykorzystana okazja. Miałem zaległą lampkę od podświetlenia wnętrza, wykorzystałem ją w ten sposób. Zamontowałem to bardzo dawno temu. Powiem Wam, że rzadko z tego korzystam, ale w zasadzie jak już jest, to czemu miałoby nie zostać. No i tak, tutaj chyba już nam się nic więcej nie kryje. Natomiast cała magia dzieje się tam. Kolejny raz przechodzimy do bezpieczników. I mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć bezpieczników. Tam szósty plus siódmy w komorze silnika. Tak więc mamy dołożoną niemal drugą puszkę bezpieczników. Z tym, że no przy tej ilości elektroniki jest to jakby niezbędne. Ten bezpieczniczek jest, z tego co pamiętam, od radia. dziesięć amperów wystarczy. Ten bezpieczniczek jest od subwoofera. Mimo że ten subwoofer ma swój osobny bezpiecznik, tak samo jak radio, to warto sobie zabezpieczyć i tak linię zasilania osobnym bezpiecznikiem, tak dla świętego spokoju. Kolejny bezpieczniczek, gniazdo zapalniczki. Z tego gniazda również zasilane jest chyba... A, zasilany jest jeszcze jeden bajer, o którym kiedyś Wam pokazywałem, czyli te moje podświetlenia pod zderzakami, te niebieskie. No jest zasilane z gniazda zapalniczki, ponieważ włącznik znajduje się dosyć blisko, zapomniałem Wam to pokazać. Po prostu pociągnąłem sobie plusik stamtąd, żeby było wygodnie. Czwarty bezpiecznik tutaj, od tego tutaj przekaźniczka. Ten przekaźniczek jest od moich cudownych halogenów. Jest to oczywiście niezbędne. Tak więc zastosowałem kolejny bezpiecznik. No i ten bezpieczniczek to jest bezpieczniczek e, od takich dodatkowych pierdółek jak ten woltomierz, e, podświetlenie chyba schowka, jeśli się nie mylę, e, i bodajże ta lampka tutaj. Nie ma tu jakiegoś wielkiego obciążenia, tu jest chyba pięć amperów bezpiecznik. Jest to dołożone już tak, żeby po prostu nie, nie wciskać tyle tych kabli na jeden konektor. Dołożyłem osobne gniazdko, niczym to nie przeszkadza, jest to tutaj ładnie poprowadzone.
No jedynym takim, można powiedzieć w cudzysłowie, problemem jest to, że mamy tu aż sześć konektorów oczkowych założonych na klemie, ale nie wpływa to w żaden sposób na bezpieczeństwo, nie wpływa to też w żaden sposób na działanie akumulatora czy czegokolwiek, także nie ma się czym przejmować. Kwestia estetyczna. Ja sobie tutaj tylko po prostu podciąłem lekko osłonę. Jest ok, mi to nie przeszkadza. Wszystko się trzyma, klema jest oczywiście sztywna. No i tak to właśnie u mnie wygląda. Pytaliście, macie tutaj proszę odpowiedź na tym filmie. Wygląda to następująco. No i co ja mam wam więcej tu dużo powiedzieć? No, e, sami widzicie jak jest. Warto instalować takie bezpieczniczki. Tak jak mówiłem, takie gniazdka kosztują grosze, a są jak najbardziej spoko. Są fajne, her-, znaczy takie, a powiedzmy, że hermetyczne. Zamykane ładnie taką gumową e, zaślepką. Mm, to zapobiega to dostawaniu się wody, są one szczelne generalnie. E, i jest wszystko ok. Nie dzieje się nic złego z nimi. Ten jeden któryś tutaj miałem taki troszkę wyglądający mizernie i to był e, ten, ten bezpieczniczek chyba. Ktoś ostatnio gdzieś się czepił mnie generalnie, że one się, że te gniazdka się przecież widać, że topią, że to gniazdko jedno jest przytopione, bo akurat trafiłem takie na zdjęciu. Tylko że przytopione ono było dlatego, że tutaj zaciskałem kawałek termokurczki dla zabezpieczenia i zwyczajnie grzejąc zapalniczką po prostu przygrzałem plast, znaczy plastik, tą gumkę i to tak wygląda jak wygląda, ale to broń Boże nie wpływa w żaden sposób na działanie. To jest naprawdę gruba obudowa, ona jest w środku jeszcze plastikowa, także jest wszystko ok. No i dobra, to by było zasadniczo tyle na ten filmik. Ja teraz muszę się wziąć za uprzątnięcie tego <laughs> Majdanu, wszystko z powrotem pochować. No i co? Co mam więcej Wam powiedzieć? Jeśli macie jeszcze jakieś pytania na temat tych wszystkich dodatkowych rzeczy, chcielibyście dowiedzieć się może jak co podłączyć, czy mam jakieś patenty na niektóre rzeczy, pytajcie śmiało, może coś jeszcze nagram, może coś jeszcze pokażę, dlaczego by nie. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczyska i cześć.